Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Mateusz Ciesek.
Witam Państwa w czwartek 28 października. Sprawdźmy, co dziś w programie. Teraz ulicą Handlową przejedzie się płynnie i bezpiecznie. Droga ma ścieżkę rowerową i szeroki chodnik dla pieszych.
Drogi to taki krwioobieg miasta.
W Zabrzu na Wydziale Nauk Medycznych odbyła się inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Po raz siódmy spotykamy się dzisiaj na rozpoczęciu roku.
W Zabrzu dynamicznie rozwija się infrastruktura. Tym razem już oficjalnie oddano do użytku nową drogę, ścieżki rowerowe oraz rondo w tzw. małej strefie ekonomicznej.
Na południe od ulicy Handlowej w Zabrzu kolejna inwestycja została oficjalnie oddana do użytku.
Jest to wprawdzie inwestycja na uboczu, ale niezwykle istotna z punktu widzenia tak zwanej małej strefy ekonomicznej. Jak Państwo widzicie, teren przeobraził się nie do poznania, niby tylko kilometr drogi, ale z oświetleniem, ze ścieżką rowerową, z chodnikiem, z pięknym rondem na połączeniu ulic. Także myślę, że użytkownicy, no nie tylko mieszkańcy, którzy pracują tutaj, ale przede wszystkim użytkownicy zakładów przemysłowych będą zadowoleni z tej inwestycji.
Nowa droga, właściwie rozbudowa ulicy Handlowej na południe to około 960 metrów długości. Do ronda z ulicą Pyskowicką i Magazynową ścieżka rowerowa oraz chodnik to około 1050 metrów długości. Wszystko wykonane starannie i nowocześnie.
W przypadku drogi to są pakiety nawierzchni bitumicznych. W przypadku chodników to jest też kostka, to jest kostka brukowa. Ścieżki rowerowe są zrobione w nawierzchni bitumicznej. Droga jest oświetlona, droga jest okrawężnikowana, oznakowana w sposób bezpieczny i prawidłowy. Także spełnia na wszystkie warunki te, które powinny służyć i będą służyć mieszkańcom.
Inwestycja do łatwych nie należała, bo przygotowanie gruntu nie kończyło się tylko na położeniu asfaltu.
Praktycznie wszystkie sieci podziemne, kanalizacja deszczowa, kanalizacja sanitarna, sieci teletechniczne, kanał technologiczny, sieci wodociągowe. No i na koniec została wybudowana droga, to co widać.
W małej strefie ekonomicznej dobra infrastruktura pozwala na jej dalszy, sprawniejszy rozwój.
Drogi to taki krwioobieg miasta. Im więcej tych dobrych, bezpiecznych dróg, tym mieszkańcy, inwestorzy, przedsiębiorcy mogą czuć się bezpieczniej.
Całość prac trwała rok, ale na efekt końcowy warto było czekać.
Pogłębianie wiedzy medycznej, rozwijanie swoich zainteresowań i przede wszystkim poznanie innych, ciekawych świata ludzi. To tylko namiastka tego, co swoim studentom ma do zaoferowania Uniwersytet Trzeciego Wieku. Jednostka działa przy Śląskim Uniwersytecie Medycznym w Katowicach.
Na Wydziale Nauk Medycznych w Zabrzu rusza Uniwersytet Trzeciego Wieku. Na uroczystej inauguracji roku studentów nie zabrakło.
Jest mi niezmiernie miło, że ruszamy po półtorarocznej przerwie. Jest mi niezmiernie miło, gdyż frekwencja dopisała, o co też się obawialiśmy, ale słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku to jest akurat grupa wyszczepionych ludzi, także z wielką przyjemnością zaprosiliśmy ich do siebie po raz kolejny.
Bo niektórzy studenci to już stali bywalcy.
Po raz siódmy spotykamy się dzisiaj na rozpoczęciu roku. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że po tej długiej przerwie znowu jesteśmy studentami Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Co roku uniwersytet ma dla swoich studentów inną ofertę, ale w tym dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miasta oprócz wykładów będą również ciekawe zajęcia.
Ruszamy także z innymi zajęciami. Będą organizowane warsztaty fizjoterapii, warsztaty z informatykami, warsztaty z policjantami w zakresie zabezpieczeń mienia, wycieczka do Muzeum Historii Farmacji i Medycyny do Sosnowca, wycieczka do Centrum Symulacji w mieście Zabrze, jak również zajęcia laboratoryjne w Zabrzu Rokitnicy, czyli kolebce naszego uniwersytetu.
To wszystko przyciąga nowych słuchaczy.
Po prostu zainteresowanie medycyną, zdrowiem i takim ogólnym swoim organizmem, pracą, kontakty. No i to, co tutaj jest ciekawe dla nas, to możliwość wysłuchania ciekawych wykładów, najczęściej przez wybitnych specjalistów z tytułem profesora. Także to jest spotkania, które normalnie szary człowiek nie ma szans być, mieć, spotkać się, wysłuchać.
Ale Uniwersytet Trzeciego Wieku to nie tylko oferta dla seniorów.
Rzeczywiście te uniwersytety nie są wyłącznie dla osób starszych, one są dla wszystkich, którzy chcą się dokształcać, mają charakter otwarty, więc w ten sposób wracamy do pradziejów uniwersytetów, które miały przecież właśnie taki charakter. Na wykłady mógł przyjść każdy i każdy mógł dyskutować, więc cieszymy się, że w Zabrzu mamy na tak wysokim poziomie tego rodzaju uniwersytet. Będą wykładali najwspanialsi profesorowie i każdy z tych wykładów będzie mógł korzystać.
Jednym słowem z oferty warto skorzystać, bo Uniwersytet Trzeciego Wieku działa nie tylko w Zabrzu, ale i w Sosnowcu i w Katowicach, a zdobyta wiedza na pewno przyda się w życiu.
W Miejskim Ośrodku Kultury odbył się finał czwartej edycji organizowanego przez Szkołę Podstawową Specjalną nr 40 przeglądu osób z niepełnosprawnościami Maluje siebie kolorami. Hasłem tegorocznej edycji były cztery pory roku.
Jest to przegląd, którego celem jest promowanie sztuki, którą wykonują osoby z niepełnosprawnościami na różnym poziomie, bo to i szkoły podstawowe, to warsztaty terapii zajęciowej, to domy pomocy społecznej, czyli wszędzie tam, gdzie możemy spotkać osoby z niepełnosprawnościami. I tutaj powiedziałabym tak, że chcielibyśmy pokazać, że pomimo niepełnosprawności każdy może zaprezentować siebie, wyrażając siebie właśnie artystycznie, poprzez właśnie prace plastyczne z wykorzystaniem różnych technik. I wydaje nam się, że to nam się udało, dlatego że Maluję siebie kolorami to już jest kolejna edycja. W tym roku to są 4 pory roku i ja jestem pełna zachwytu, jeżeli chodzi o pomysłowość w zakresie wykonania pracy i zaprezentowania tego wszystkiego, jak widzimy pory roku właśnie pomimo pewnych ograniczeń, które wynikają z niepełnosprawności. I można byłoby powiedzieć tak, że pomimo niepełnosprawności można być naprawdę artystą i to z dużego A. Rozdanie samych nagród to tak nie do końca jest ciekawe, bo wiadomo, że każdy chce być nagrodzony i tych nagród rzeczywiście jest dużo, bo ponad 50, czyli 50% pracy nagrodzonych, ale to też jest okazja, żeby pokazać siebie w innym wymiarze, tak, też artystycznym, ale to jest właśnie występ zespołu, czy pokaz takiej sztuki teatralno-muzycznej. Dzisiaj akurat nie będzie Vivaldi, więc jak gdyby wszystko wpasowane jak gdyby w temat dzisiejszego spotkania. I to też taka możliwość, że właśnie była pandemia, nie było nas w tamtym roku, to w tym roku możemy pokazać się znowu razem, tak? Możemy się razem pobawić, możemy obejrzeć to wszystko, co potrafimy, a te spotkania dają dużo radości nie tylko nam, osobom, które pracują z tymi osobami, ale również jest to duża radość, kiedy osoby z niepełnosprawnościami mogą też wyjść na zewnątrz, tak? Pokazać się, zaprezentować się, ale też cieszyć się własnym sukcesem.
Jak co czwartek zapraszam Państwa na przegląd prasy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Pogrzebałem troszkę w prasie i kilka ciekawostek przygotowałem. Na początek o pieniądzach. Miasto Zabrze pozyskało środki w ramach programu inwestycji strategicznych Nowego Ładu w kwocie 35 milionów złotych. Pieniądze zostaną przeznaczone na budowę przedłużenia Alei Korfantego na odcinku od skrzyżowania z ulicą Heweliusza do Brygadzistów, a także rewitalizację terenów zielonych, to jest parku imienia Poległych Bohaterów, zwanego także Parkiem Dubiela, oraz budowę wodnego placu zabaw na osiedlu Janek. Dużo tego, ale to cieszy.
Na samą tylko budowę przedłużenia Alei Korfantego na odcinku od skrzyżowania z ulicą Heweliusza do Brygadzistów pozyskano 30 milionów. Co ważne, celem inwestycji jest usprawnienie komunikacji poprzez odciążenie centrum miasta, a także udrożnienie ruchu na osi północ-południe. Zakres inwestycji obejmuje budowę przedłużenia drogi gminnej wraz z infrastrukturą towarzyszącą, czyli jak się Państwo domyślają, chodzi o budowę chodników, ścieżek rowerowych, elementów ochrony środowiska, ekranów akustycznych itd. A teraz polecam Państwu nasze Zabrze samorządowe, oczywiście w wydaniu jeszcze październikowym, ale kto nie zdążył przeczytać całości, to warto. Tutaj także informacja, i to taka dosyć rozszerzona, dotycząca kąpieliska leśnego. A dlaczego o tym mówię? A dlatego, że z początkiem listopada na mieszkańców Zabrza czeka prawdziwa niespodzianka, o tym mówiliśmy, ale zapowiada się w taki sposób, tyle ciekawostek i atrakcji przygotowano, że trzeba tę wiadomość powtarzać. Lubiane i chętnie odwiedzane latem kąpielisko leśne przemieni się w baśniowy park światła, w którym zobaczymy zaskakujące interaktywne instalacje i iluminacje. Ta świetlna nowość z pewnością przyciągnie do Zabrza tych, którzy będą chcieli zobaczyć na własne oczy wystawę Królowa Śniegu, Park Miliona Świateł. Jest to jedyna tego typu atrakcja w całym województwie. Unikalny spektakl świetlno-muzyczny z pewnością zachwyci zarówno tych najmłodszych, starszych i tych najstarszych. Proszę pamiętać, wszystko startuje z początkiem listopada. I jeszcze jedna informacja, w zasadzie też ciekawostka, bo to jest tak, że bardzo często lubimy zajęcia kuchenne. I to zarówno lubią mężczyźni, jak i kobiety. Lubimy gotować, piec i tak dalej, a później się tym chwalić na przykład na Facebooku. Ja wybrałem sobie taką formę pośrednią, żeby nie gotować i nie piec, ale jednak w kuchni troszkę czasu spędzić i połączyć przyjemne z pożytecznym. Przyjemne dlatego, że no, to kuchenne zajęcie będzie nam towarzyszyć, a pożyteczne dlatego, że no, zrobimy coś dobrego dla swojego zdrowia. Otóż podam Państwu składniki na miksturę zwalczającą infekcję. Na taki okres jesienny myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Otóż 2 ząbki czosnku startego na tarce lub przeciśniętego przez praskę, 2 łyżeczki startego imbiru, 3 łyżeczki miodu, 2 łyżki świeżo wyciśniętego soku z cytryny, czyli składniki banalnie proste, dostępne w każdym sklepie spożywczym. Wszystkie te składniki trzeba połączyć i dokładnie wymieszać, przełożyć do słoika i odstawić na dobę. Po 24 godzinach antybiotyk jest gotowy. Kiedy czujemy, że bierze nas infekcja, zażywamy 2 łyżeczki dziennie. Można również jeść łyżeczkę każdego dnia w celach profilaktycznych. Naturalny antybiotyk. Do tego Państwa zachęcam. No i oczywiście zachęcam Państwa, by przy okazji zerknąć do prasy. Ja polecam nasze Zabrze samorządowe w wydaniu jeszcze październikowym, ale za tydzień już będziemy opowiadać o tym, co zamieszcza listopadowe nasze Zabrze samorządowe. Polecam się, miłej lektury, do zobaczenia.
Przeglądem prasy kończymy czwartkowe wydarzenia. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.